Dajesz, ale spompuj się jakoś, napnij się.
No pokaż więcej ciała, no.
A. Da, front.
Nie, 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 jest to. Aaaa! <laughs> Wszystko zepsuł.
Weź tego, <laughs> możesz powiedzieć, no. O, tak.
Jak na niego patrzę, to nie wiem, czy reklama Men's Health'a, czy...
Czy Armagedonu.
No.
I tak nie będzie podwyżki.
Wygląda groźnie.
A zatańcz tymi. <laughs> Ale teraz functional movements.
Dokładnie.
Prosimy tam...
Nie przesadzajcie.
Prezes, prezes w necie, paker w świecie.
To tam chcę zaimponować tą izometrią, czy co?
A jeszcze przodem na przykład.
No właśnie.
No weź już się nie pesz, bo to w ogóle nie chodzi o twoje uczucia, tylko o to, żeby zaprezentować koszulkę, no. Nie oszukujmy się.
Czekaj, zobacz, dołu będziemy mamy wyższego.
Szkoda, że nie, szkoda, że nie masz dłuższego korpusu, a? <laughs> No ale to już pewnie nie pierwszy tak mówię. <laughs>
Wiesz co? Dobrze, póki mówią o korpusie, to jest pół biedy.
No i weź teraz przerzuć tą...
Już, już, bez przesady.
Za dużo to nie brawo.
Trochę się mogę dać podpuścić, tak?
Ale nie aż tak.